Siemaneczko, z tej strony Deslod, miło mi was widzieć, pamiętajcie łapce w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem, bo są święta. No ale dodatkowo będę wam przypominał o codziennym nowym wyzwaniu, które wychodzi teraz w Fortnite oraz o nowym sklepie, w którym to będziecie mogli dostać przez 24 godziny jedną dodatkową grę, więc ta łapka w górę na pewno się bardzo przyda. Także słuchajcie, dzisiaj przechodzimy do kolejnego wyzwania, które codziennie będzie się pojawiało i specjalnie dlatego wrzucę wam więcej odcineczków, więc się troszeczkę nie rage'ujcie, że teraz dostajecie dzwoneczków. Także lecimy z dzisiejszym wyzwaniem. Dzisiaj będzie nam potrzebny kuciak w skrupiącej skórce. I nie będzie to żaden program kulinarny, lecz wyzwanie w Fortnite, w którym to potrzebujemy kurczaka, aby przebyć 200 metrów. I już pewnie zastanawiacie się, jak wykonać to trudne zadanie. Ale nie martwcie się, macie mnie, a ja wam pomogę, dzięki czemu to wyzwanie będzie dużo prostsze. A więc najpierw do tego wyzwania potrzebujemy kuciaka. Musimy znaleźć kuciaka, ładnego kuciaka, żeby nam się dobrze latało. Następnie proponuję zbudować sobie rampę. Rampę, dużą rampę, żebyśmy byli wysoko, żebyśmy mogli na tym kurczaku jak najdalej polecieć. Także nie, to całkiem serio, słuchajcie, kurczak, budujemy sobie rampę, łapiemy kurczaka, spacja, podskakujemy, lecimy, wyzwanie mamy zaliczone. No myślę, że mogło być trudno, prościej chyba bym tego nie ujął. Kurczaki są na całej mapie, trudno znaleźć jakąś konkretną lokalizację. Ja znalazłem akurat przy rozdrożach jednego z kurczaków. One zazwyczaj gdzieś są koło miast, więc łatwo je znaleźć. No i to tyle jest tyle na dzisiaj. A jak wy oceniacie moje daily świąteczne takie odcineczki? Mam nadzieję, że wam się podobają. Słuchajcie, planuję też wrócić na YouTube, być może jeszcze dzisiaj, ale już na pewno jutro, bo będziemy grali specjalny turniej o dolce wraz z Somi. Tworzymy dla was coś na święta. Mam nadzieję, że wam się podoba. Wbijajcie, pamiętajcie na Discorda oraz Twitcha, YouTubeka, no i oczywiście na Instagrama. Wszędzie jesteśmy. Zapraszam was bardzo serdecznie do wszystkich naszych socjali. I na dzisiaj kończę. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. No i mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Kuciak na plus. Także do zobaczyska już jutro. Trzymajcie się serdecznie. Cześć!